Siemaneczko, ziomeczki. Dzisiaj zabiorę was w podróż do pięknego świata lumpów i otworzymy sobie też Mystery Box z Carrefoura specjalnie dla mnie za 10 zł i zrobimy test, bo jest taka aplikacja, która pozwala zarezerwować sobie jedzenie, które jest blisko terminacji. Potem można je odebrać właśnie <laughs> po niskiej cenie. No i to właśnie sobie zakupiłem dzisiaj taki pakiet. Paczka mix. No i zobaczymy, co w niej będzie. W ten sposób unikamy marnowania jedzenia, a chodząc do lumpów unikamy marnowania odzieży. Tak więc zapraszam bardzo serdecznie w podróż. Dzień dobry. Dobra, ziomeczki. Kupiłem aparacik Sony. Mam nadzieję, że będzie chujowa jakość, taka VHS-owa. Chociaż to nie jest na VHS, więc pewnie nie. Zobaczymy, kurwa, czy działa. Za 20 zł. Tak jak za darmo. Siemaneczko, ziomeczki, tutaj magik z przyszłości. Chcę się wam pochwalić, że kamera Sony działa i to zajebiście. Patrzcie, kurwa, na ten efekt włączania. Wow. Zajebiście. Jodupia. Wychodziłem z lumpa. Rozpierdolił mi się plecak. W sensie zapięcie. Idziemy gdzieś na ławkę to ogarnąć. Mam nadzieję, że się uda. Dobrze, że zawsze ze sobą noszę kombinerki.
Zamek już chodzi. Aczkolwiek musiałem zrobić tutaj lekkie nacięcie. Ale spoko, w domu se zszyję. Czas na nagrodę. Pokażę wam w ogóle mój fit dzisiaj, bo to, co ja mam na sobie, to jest kurwa niesamowite. Zero tolerancji. No to idziemy do drugiego lumpa. Dzień dobry. No tutaj niestety nic nie było. Ale za to idziemy odebrać paczkę do Carrefoura, więc bądźcie ze mną. Idziemy po rower miejski, bo ten Carrefour jest jakieś kurwa 3 km stąd. A nie chce mi się jechać autobusem. A w te wakacje wprowadzili u nas rowery miejskie i powiem wam, że zajebiście się jeździ. Więc idziemy po rower. Muszę zdjąć bluzę, bo mi za gorąco. Przeszedłem dla ciebie pół miasta, ty rowerku skurwielku. Jakby się ktoś pytał, to z moim rowerkiem skurwielkiem wszystko w porządku. No i zapierdal. To był bardzo ciężki wysiłek fizyczny.
Dobra widzowie, udało się odebrać. Teraz usiądę gdzieś, żeby wam to pokazać. Tak więc ogólnie 10 zł. Rabat 21,34, więc duży. Sprawdźmy, co tu mamy. Mamy tu bułki pszenne do hot dogów, to się przyda jak najbardziej. Mamy też roszponkę, super, bo lubię. Mamy dwa jogurciki od Denion. Jeden już sobie nawet otworzę, bo w sumie to mam ochotę. Jutro, jak widzicie, się kończy jego termin, bo wtedy jak to... Czekajcie, kurwa. Nie, dzisiaj jest 28, czyli jeszcze 2 dni ma, zanim się przeterminuje. Spoko. Hummus z falafelem. Nie wiem, nie jadłem, spróbuję. Jogurt gęsty, grecki, zawsze spoko. Serek wiejski, ze szczypiorkiem nawet, więc też fajnie. I 4 jabłuszka, jabłka grójeckie. Myślę, że zajebiście. No i gratisowo też dostaliśmy piękną skrzyneczkę. Tu nie muszę nawet mówić. Bardzo pyszne. To by było na tyle, ziomeczki. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajkacza i subskrybacza. Możecie też wbijać na Patronite, na Facebooka i na inne rzeczy. No i mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Trzymajcie się.